Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie wszystkich Państwa powitać w imieniu Pana Ambasadora, w imieniu swoim, wszystkich pracowników ambasady. Spotykamy się tutaj dzisiaj w przeddzień Dnia Konstytucji i Dnia Polonii. Jednakże spotykamy się tutaj również po straszliwej tragedii, która nas, Polaków, wszystkich dotknęła. Chciałbym, zanim rozpoczniemy tutaj część artystyczną, abyśmy jeszcze raz uczcili pamięć wszystkich tragicznie zmarłych w tej katastrofie lotniczej chwilą ciszy. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, po minucie ciszy ja sobie pozwolę powiedzieć również, że koncert jest hołdem dla wszystkich, którzy zginęli pod Smoleńskiem. Oni nie umarli. Oni przeszli na wierną służbę do Pana Boga. Katyń stał się dla Polaków bolesną raną polskiej historii. I mścił się czerwony szatan spod ciemnej czerwonej gwiazdy na polskich panach oficerach za 1920. Za cud nad Wisłą. Strzelając blisko w tyle każdej polskiej głowy, jak gdyby chcieli w nich zabić wiarę, nadzieję i miłość. Jak gdyby chcieli w nich zabić Boga, honor i ojczyznę. 22 tysiące naszych rodaków, kwiat polskiej inteligencji, korzenie patriotyzmu, aż pękło coś tam w niebiosach przy ich morderstwie ostatnim. A Pan Bóg, co widział, palcem na niebie wypisał. O Boże, Starobielsk, Ostaszków, Kozielsk, Miednoje, Charków i Katyń.
W dołach Katynia przestrzelone czaszki i serce rozerwane bólem bezsilności. Serca słowiańskie, polskie, polskie dusze śladami przeszłości wzlatują jak do Polski, do kraju wieczności. I Pan Bóg im błogosławił w ich bezlitosnej męce i rozplątywał drut kolczasty, którym wiązano niewinne, czyste, polskie, żołnierskie serce. Wiatr kołysze gałązkami wierzbowymi. Ptak się ściga z obłokami śnieżystymi. Lecą łąki modre obie. Zakochaliśmy się w sobie. Zakochaliśmy się w sobie i w tej ziemi. Lecą łąki modre obie. Zakochaliśmy się w sobie. Zakochaliśmy się w sobie i w tej ziemi. Czy cię kocham, czy cię kocham, że masz włosy jak łan żyta? Czy te pola, że wśród pól tych ciebie witam? Czy dlatego kocham w tobie, że pochwala tą urodę, że pochwala tą urodę, gdy ją pytam? Czy dlatego kocham w tobie, że pochwala mą urodę, że pochwala mą urodę, gdy ją pytam? Nikt mi na to nie odpowie, nie odpowie. Ani wierzba, ani obłok, ani człowiek. My z tą Polską tak złączeni, jak pszeniczny splot korzeni i jak potok, co się pieni gdzieś w parowie. My z tą Polską tak złączeni, jak pszeniczny splot korzeni i jak potok, co się wietrzy gdzieś w parowie.
Wraz z powitaniem majowej jutrzenki będziemy obchodzić również święto Konstytucji 3 maja. To święto jest bliskie sercu każdego Polaka. 3 maja 1791 roku Wielki Sejm Polski uchwalił w Warszawie Konstytucję, która zapewniła równe prawa wszystkim obywatelom. Była to pierwsza w Europie konstytucja oparta na najlepszych, demokratycznych zasadach. Niestety obowiązywała ona tylko przez 15 miesięcy, po czym została obalona przez Konfederację Targowicką. Mimo to przez wszystkie późniejsze lata niewoli 3 maj pozostał dla Polaków narodową świętością, wspomnieniem czasów, kiedy Polska zadziwiała świat mądrością, światłością w podejmowaniu prób stworzenia dobrze zorganizowanego państwa. 3 maja zawsze był i jest świętem wolności, demokracji i narodowej zgody.
Polsko, Polsko zdarzeń i smutków, Polsko naszych marzeń, z dni znajomych podźwignięta, z kruchy skorup poskładana, niecierpliwa, górna, chmurna, może biedna, lecz wspaniała. W wielkim świecie zagubiona, chudym latom zawsze wierna, z twarzą dumną, niespokojną, pod wrogami w tłum wciśnięta, kołysana pszenicami, posiekana wojenkami. Moja Polska, wasza Polska, nasza święta. Gołębie wszystkich placów wzywam was, pomników Mickiewicza wszystkich miast, sukiennic Placu Zgody i Times Square, z Klepatra i Concord, zerwijcie się. Na zimę chcą zamienić oddech w tył, pomniki im do szczęścia Lecz nie my. Dorośli, dzieci, kwiaty dawno mają własny dom. Kto pójdzie śpiewać dziś? Kto wzniesie dłoń? Gołębie wszystkich placów wzywam was. Z uliczek Kazimierza i Notre Dame. Z Picassa dłoni hen w ogromną kartki biel. Do ludzi z wszystkich stron zerwijcie się. Niech skrzydeł waszych szum wypłoszy lęk. Przegoni chmury obaw z naszych serc. I znów jak dzieci kwiaty, chociaż starszy Bóg nad światem, chodźmy śpiewać dziś i wznieśmy dłoń. A tu świat jak zdrowy sad. Tyle słońca, pszczół i las. Tyle ziarna, róż, pejzaży, gwiazd. Jak pięknie, cicho i jak zgodnie. Gołębie wszystkich krajów wzywam was. W błękicie chmur nadziei wzywam was. W miłości do pokoju wzywam was. Wzywam was. Wzywam was.
Poezjo, poezjo, ty damo Polski, swojska księgo wspaniała. Narodu naszego Polska, ty, co na krainie leżysz łowickim obrusem. Dumo mowy polskiej, najpiękniejszej z kilkuset. I muzyko twoja wspaniała, romantyczna, narodowa, z łopotem polskiej flagi, odwieczna twa mowa. Księdze uskrzydlone jaskółkami znaki prześcigają wichry morza, góry, ptaki. Poezjo, krajan Polonii, gdzie ich wspólny trud? Księgo jedności, jak muzyka z nut. Zmartwychwstaniem, radości i solidarności dźwiękiem, ocaleniem, przebaczeniem, obojętności jękiem.
Jednocześnie celebrując dzisiaj Dzień Polonii, należy przytoczyć słowa naszego wspaniałego papieża Polaka Jana Pawła II. Rodacy, jakkolwiek żyjecie poza Polską, w różnych krajach, to jednak należycie do wielkiej wspólnoty narodu polskiego. Pamiętajcie, że Polonia jest ważna dla Polski, tak jak Polska jest ważna dla Polonii.
Jesteśmy rozsiani po całym świecie. Chcemy nieść dumnie tę flagę solidarności ludzkich serc i wspólnej pomocy, aby móc sobie dopowiedzieć: dla wszystkich starczy miejsca w sytuacji prawdy i pokoju, w świecie odnowy, zgody i miłości. Wy, którzy stworzyliście Polonię, my jesteście i jesteśmy nie tylko emigracją, ale ponad wszystko żywą częścią Polski, która nawet wyrwana z ojczystej gleby nie przestaje być sobą. I proszę Państwa, na koniec, ponieważ był to mini koncert, poprosimy o ciche, kameralne zaśpiewanie Marsz Polonia. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie, Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie. Marsz, marsz, Polonia, marsz dzielny narodzie. Odpoczniemy po swej pracy w ojczystej zagrodzie.
Polak sieje dla narodu, dla swojej ojczyzny. Chętnie znosi trudy znoje, a najwięcej blizny. Marsz, marsz, Polonia! Tak się śpiewa Polonia. Tak ja ją śpiewałem w Islandii, tak ja ją śpiewałem w Australii.
To już jest, proszę Państwa, legenda.
A to hymn narodowy, a to jest hymn Polonii.
Proszę Państwa, Proszę Państwa, w dzisiejszym mini koncercie udział wzięli moja droga przyjaciółka Małgorzata Bart, świetna szopenistka, która walczyła na tej klawiaturze keyboardu, żeby zagrać Chopina.
Przepraszam bardzo, bardzo przepraszam.
Piotr Dąbrowski i Małgorzata Cywilkówna Iwanowicz, która koncert dla Państwa przygotowała. Dziękujemy serdecznie.
Szanowni Państwo, chciałem również serdecznie podziękować za ten wspaniały mini koncert, za jego przygotowanie i wkład. I serdecznie zapraszam na nasze salony.
Proszę.
Czym wzmocniony?
No, czymś niewidocznym. Ładna kamerka.
No nie, niezła.
Zobaczmy, co to jest. Z oszczędza. Nie chce kupić coś nowego. Robimy stary PD 150, 170.
My też mamy, są bardzo dobre.
Dobre są.
Bardzo.